Zadanie drugie z podręcznika. Tutaj mamy podane nazwy soli. Na podstawie tych nazw musimy napisać wzory sumaryczne. Pierwsza sól to bromek wapnia. Jak piszemy wzór sumaryczny soli, to zaczynamy pisać wzór od samego końca nazwy. Czyli jak mamy bromek wapnia, to najpierw piszemy, jak wygląda wapń. Wapń to jest metal, bo sól składa się z metalu i z reszty kwasowej, więc wapń to jest po prostu Ca. Odnajdujemy sobie w układzie okresowym, taki symbol ma wapń, więc piszemy sobie Ca, symbol wapnia. I albo tutaj musimy go znać na pamięć, ten symbol, albo odczytujemy z układu okresowego. To w zależności, czy nauczyciel nam pozwala patrzeć na układ okresowy, czy musimy pamiętać. Tutaj raczej powinniśmy pamiętać, że wapń ma taki symbol. No i do tego metalu musimy dopisać, tak jak jest w schemacie wzoru soli, mamy jeszcze tutaj resztę kwasową. Reszta kwasowa jest to wszystko to, co jest w kwasie bez wodorów. Więc jeżeli mamy bromek, to znaczy, że jak mówi nazwa, musi być to reszta kwasowa od kwasu beztlenowego, ponieważ sole kwasu beztlenowych mają taką końcówkę ek, dlatego tu jest bromek, czyli to musi być któryś z tych kwasów, czyli jeżeli bromek, to będzie to kwas HBr i to właśnie jego reszta będzie w tej soli, dlatego taka nazwa. Czyli z tego kwasu HBr bierzemy sobie tą resztę tylko, bo w soli jest reszta z kwasu, czyli to Br sobie dopisujemy tutaj do Ca. Następnie musimy sobie ustalić wartościowości. Wapń jest dwuwartościowy, ponieważ jest w drugiej grupie w układzie okresowym, więc sobie wpisujemy dwójkę. Natomiast brom, czy jako reszta kwasowa, jest tyle wartościowa, ile jest wodoru w kwasie. Zawsze te reszty kwasowe, czyli to żółte, jest bardzo ważne, że są one tyle wartościowe, ile mają wodoru w kwasie. Dlatego jest takie ważne, że te kwasy musimy dobrze znać na pamięć, bo musimy pamiętać, że właśnie ten kwas beztlenowy z bromem ma jeden wodór. Czyli jeżeli ma jeden wodór, to brom będzie tutaj jednowartościowy, bo ma jeden wodór. Dlatego tu wpisujemy jedynkę przy bromie. I teraz te wartościowości, jeżeli nie da się ich skrócić przez tą samą liczbę, to wpisujemy je na krzyż. Czyli jedynek nie piszemy w chemii, więc tutaj nic nie napiszemy z tej strony przy wapniu, a przy bromie napiszemy dwójkę. Czyli wzór sumaryczny bromku wapnia to jest CaBr2. Kolejna sól to jest chlorek niklu 3. I tutaj widzimy, że też będzie to sól kwasu beztlenowego ze względu na tą końcówkę ek. No i też piszemy od końca, czyli najpierw piszemy sobie nikiel. Jaki ma wzór nikiel? Nikiel ma wzór Ni i tu nie musimy już szukać wartościowości w układzie okresowym, ponieważ jest tu napisane, że nikiel jest trzywartościowy.
Dlatego tutaj nad niklem zaraz napiszemy trójkę. No i chlorek, czyli piszemy resztę kwasową z kwasu chlorowodorowego, czyli to Cl tutaj dopisujemy do Ni. I wpisujemy wartościowości. Nikiel już mamy napisane, że jest trzywartościowy, więc piszemy trójkę. Chlor jest jednowartościowy, bo ma jeden wodór w kwasie, dlatego piszemy jedynkę. I jedynka z trójką nie skrócą się przez tą samą liczbę, dlatego wpisujemy te liczby na krzyż. Jedynek nie piszemy, więc przy niklu nic nie napiszemy, a przy chlorze napiszemy trójkę, czyli NiCl3 to jest wzór sumaryczny chlorku niklu. Kolejna sól to jest azotan 5 żelaza 3. Tutaj jest to już sól kwasu tlenowego ze względu na tą końcówkę AN, bo jest azotan, a nie na przykład azotek, więc jest azotan. I też zaczynamy od końca, czyli mamy żelazo, więc piszemy sobie ten metal, czyli żelazo, Fe, taki ma symbol. Potem azotan 5, czyli tutaj będzie reszta kwasowa z kwasu azotowego 5. Więc tutaj musimy wiedzieć, że kwas azotowy 5 to jest HNO3 i musimy te kwasy znać na pamięć. Tutaj ja Wam napisałam taką ściągę i je widać, ale normalnie powinno się mieć je w główce i pamiętać te kwasy. Także kwas azotowy 5 to jest HNO3 i my piszemy tylko tą końcówkę, czyli resztę kwasową bez wodoru do tego metalu, czyli NO3 piszemy samo, to na żółto. I teraz wartościowości. Żelazo mamy napisane, że jest dwuwartościowe, więc piszemy dwójeczkę nad żelazem, a reszta NO3, patrzymy, ile ma wodorów. Ten kwas ma jeden wodór, więc tutaj nad NO3 piszemy jedynkę. No i teraz te wartościowości musimy wpisać na krzyż, bo nie skrócą się przez tą samą liczbę, więc przy żelazie nic nie piszemy, bo tutaj jedynek nie piszemy w chemii, natomiast tą dwójkę musimy napisać przy tej trójce. I teraz uwaga, jeżeli tu jest już jakaś liczba, no to nie wpiszę przecież tej dwójki na tą trójkę jakoś tak, byle jak, żeby to wszystko miało ręce i nogi, to żeby teraz wpisać no przy tej trójce tą dwójkę, to tą całą resztę biorę w nawias. Tutaj nie brałam w nawias, no z tego względu, że nie było tu innej liczby i nie nachodziła jakby jedna na drugą, a tu żeby jednej liczby nie nałożyć na drugą, to po prostu bierze się w nawias tą całą resztę NO3 i tą dwójeczkę wpisuje się ładnie za nawiasem i wtedy jest to jasne, że ta dwójka to jest właśnie stąd, tutaj. No i to jest ta trzecia sól. Pozostałe przykłady jest to bonus dla osób wspierających kanał. Teraz powinniście widzieć takie okienko do kolejnej części.
Od tego tygodnia będę nagrywała na bieżąco już regularnie zadania z soli dla ósmoklasistów. No i po kolei podręcznik, zadania z ćwiczeń. Jeżeli będzie takie zapotrzebowanie też, jeżeli będziecie chcieli wspierać kanał i coś będziecie potrzebować z fizyki również, to też jak najbardziej mogę nagrać dla Was jakieś materiały z wytłumaczeniem, na przykład z magnetyzmu, z tych działów, które teraz przerabiacie z fizyki, magnetyzm, prąd, optyka, chyba drgania też macie w ósmej klasie. Także jeżeli coś jest potrzebne, piszcie do mnie na Messenger w komentarzach. Będę się starała pomóc. Jeżeli chcielibyście coś uzyskać ode mnie, jakąś wiedzę, może na przykład chcielibyście jakieś zadania mieć do przodu z tych soli, a jeszcze ich nie ma i się martwicie, czy może będą na czas, to tak jak mówię, najlepiej piszcie do mnie wszystkie informacje, co kiedy będę nagrywała, co kiedy będzie, uzyskacie u mnie bezpośrednio.